Widzowie, to jest otóż świąteczna piosenka. Zapraszam do oglądania. Widzowie, wstaję o godzinie 8, a tam już śnieg pada, pada. Jak wiecie, zima jest, a nadal myślę o piosence i w końcu jest. Zimowe piosenki będą zawsze w zimę, zimę. Zawsze dzieci i dorośli dostają pod choinkę prezent i starsi ludzie też, też. W zimę mamy zawsze ferie zimowe, zimowe. Mamy 2 tygodnie wolne. Nelcia i Inka mają zimowe skarpetki i ubranka w kropeczki, kropeczki. Oczywiście ja też, też. W zimę mamy zawsze ferie zimowe, zimowe. Mamy 2 tygodnie wolne, wolne. Lepimy bałwanki z moimi koleżkami, koleżkami i pierniczki z ich mamami, mamami. Odśnieżam podwórko ze śniegu, śniegu. To jest twój obowiązek, ziomeczku. W zimę mamy zawsze ferie zimowe, zimowe i 2 tygodnie wolne. W zimę mamy zawsze ferie zimowe, zimowe i 2 tygodnie wolne. Kotki chcą na spacerek, a nie lubią śniegu i jest im przykro, przykro. Pewnie lubicie mnie oglądać i mam dla was dobrą wiadomość, bo będą odcinki z normalnego życia, życia. I to tyle, tyle. W zimę mamy zawsze ferie zimowe, zimowe i 2 tygodnie wolne. W zimę mamy zawsze ferie zimowe, zimowe i 2 tygodnie wolne, wolne. Rozkładam choineczkę na święta i Inka oraz Nelcia mówi mi, że rozkładają mi tą choinkę. I teraz się przestraszyłem. Łe. Ferie zimowe mamy zawsze 2 tygodnie wolne. Ferie zimowe mamy zawsze 2 tygodnie wolne. Ferie zimowe możemy robić, co tylko chcemy. Idę z Nelą na spacerek, po śniegu, bo Inka nie lubi i jest jej bardzo smutno, że nie może wyjść z nami na spacerek. Łe! Ferie zimowe mamy zawsze 2 tygodnie wolne, wolne. Ferie zimowe mamy zawsze 2 tygodnie wolne. Ferie zimowe mamy zawsze 2 tygodnie wolne.
Idę do sklepu, ale nie ma śniegu i nagle zaczyna padać śnieg, śnieg. Jej! Ferie zimowe mamy zawsze 2 tygodnie wolne, wolne. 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 Ferie zimowe mamy zawsze 2 tygodnie wolne. I to by było na tyle. Widzimy się w kolejnej pioseneczce. Cześć!